Pierdolę, no nie wierzę po prostu, kurwa, nie wierzę. Aj, kurwa, gra znowu wygrana jakieś dziewięćdziesiąt, to się okazuje, że kurwa koleś gra jednym dekiem na milion i ma kontrę. A ja mam dwa entomby, dwa defy, a on mi jebie, kurwa, gigant za gigant, dziesięć gigantów, a ja kurwa nie mam ani odpowiedzi na jednego. No ja pierdolę. O co w tej grze chodzi? Serio? Kurwa jebany priest! Nic nie dostanie, kurwa, jeden entomb na czterdzieści pięć kart wyciągniętych. Ja pierdolę, N'Zoth, kurwa, jeden discard na sześćdziesiąt kart N'Zoth w N'Zoth Priestie. Yeah! Kurwa, jest szczęście, kurwa, po mojej stronie. Są bezbłędne gry, ale kurwa gówno zrobisz, jak ci napierdalają w ten sposób. Naprawdę? Kurwa, jakiego trzeba mieć kurwa pecha, żeby na sześćdziesiąt kart discardować N'Zotha? Miał zero trzy tym dekiem, Fire się poszedł pierdolić. I tak, i teraz rak trafia mi w Yoga, który zada jedenaście damage'a. Ja pierdolę, znowu kurwa takie R N G. Ja pierdolę, weź wygraj grę. Znowu kurwa milion procent, trafi tu. A, Iro mnie zabije. Kogoś ustawia. Ja, to musi być Demon Wrath. A nie, Shadow Flame, to Lito. Param pam pam, kurwa! Param pam pam! Param pam pam, kurwa! Wszystkie cztery zagrożenia, kurwa, w pierwszych piętnastu kartach, piętnaście blanków w deku. I jeszcze piętnaście odpowiedzi, kurwa, miał, bo miał jak zabić Imperatora pustym boardem, kurwa. W czwartej turze. Ale jest wszystko. Pierdolę, to, to jest przegrana, no kurwa, kolej, sorry, no koleś, kurwa, kto ma Arcane Reaper w Arcane Reaper, czwarta, piąta, czwarta, piąta, dwie gry z rzędu na tego samego gracza, nie, no kurwa, sorry. Serio? Kurwa, dwadzieścia kart! No i nie ma, kurwa, piątej rangi, bo jest, kurwa, najgorsza R N... No. On ma, on miał jakieś w deku, jakieś, kurwa, dwadzieścia pozostałe kart, które robił gówno w tym momencie. Ewentualnie siekierkę założy, jebnie mnie za trzy, to odrobię pancerzem, ale nie, kurwa, Arcane Reaper w Arcane Reapera i Arcane Reaper w Arcane Reapera, no. No i dwa z... Jezus, kurwa, no, no tak to jest, jak ja siekiery nie mam, no nie mam startu, nie mam nic, kurwa.
Kurwa gram każdym dekiem od prosa i chyba szamanem kurwa dostałem jeden start na dziewięć gier. Na dziewięć gier kurwa dostałem dobrą rękę, gdzie mogę powiedzieć: no kurwa wreszcie mam start. dziewięć gier. Jeden start. No kurwa mać i jeszcze kurwa w każdej grze najgorsze możliwe R N G. I na osiem gównianych startów jeden kurwa dobry. I co? I piąta tura było koniec, bo kurwa jeden dobry start dostałem na dziewięć gier. I kurwa pozostałe dziewięć, osiem razy jest kurwa po prostu pas, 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 heks, heks, kurwa na nic. A każdy szaman nie ma kurwa taki start, że wygrałem bliską kurwa sto razy, gdybym dostał. I po prostu kurwa nierealnie kogoś wbił mi sześćdziesiąt damage'a kurwa szamanem w dziesięć tur. W dziesięć tur sześćdziesiąt kurwa damage'a. sześćdziesiąt kurwa damage'a. No po prostu bajka, no bajka kurwa. Każdą moją z siedmiu gier na Trolden można kurwa wrzucić. No ja po prostu nie rozumiem, jak kurwa można przegrywać takie gry, gdzie przeciwnik ma trzysta kart musi mieć po kolei na ręce. I on to kurwa ma, a wy macie w chuj rzeczy. Po prostu kurwa w chuj. Nic, nic, kurwa w nic, w nic, w nic.